Jak na karku?
Na karku za***łem radiowóz, bo mnie wbili. Ale chcesz się dołączyć do mojego patrolu policyjnego?
Ta, zaraz się dołączę, stary. Wygrałem auto na kasynie. Czy ty miałeś na cały śmigłowiec?
Nie no, nie ma szans, stary. Bo mnie dogonili, ja miałem pościg, ja go zgubiłem. Dzwoń po chłopaków, bronimy bazy. Ja tu im pokażę, jak się łapie przestępców w mieście, a nie.
LSPD.
Witam serdecznie.
Czy jest znany powód zatrzymania?
Nie wiem, pewnie prędkość.
Tak, liczne czerwone światła.
Tak? Dokumenty poprosimy do kontroli.
Przejmę U1, przejmę U1 lewą.
Idź, zgłoś, od razu zgłoś, od razu zgłoś, no.
Przejmę U lewą 1.
Już zgłaszamy.
Zatrzymaj się, nie masz szans, policja!
Na glebę! Na glebę!
Wysiadaj. O ty...
Na glebę!
Wysiadaj z pojazdu! A wysiadaj z pojazdu, ani słowa! Jeden z drugim! To wy myślicie, Pod ścianę!
Prawdziwa policja, ręce do góry!
Pod ścianę! Pod ścianę jeden z drugim! No i mam przejebane.
Dobra, zawijamy ją na komendę. Jedziemy na cele.
Zapraszamy, niech pani nas nie
Nie, ja dzisiaj trzeci raz
Zapraszamy, tak?
zmusza do użycia broni.
nie idę. Dzisiaj trzeci raz nie pójdę na pewno, nie?
Nie no, witamy w naszej jednostce.
Zatrzymaj się. A, wiesz co tam mówiłaś o dzieciach?
Nie, nie wysiadam, nie wysiadam, nie wysiadam, nie wysiadam!
Mamy kamerkę jednego.
Siadaj! Siadaj!
Mamy kąt czerwony jak... Dobra, ja do nich strzelam, bo oni do nas będą. Halo.
Stary, mam psiarnię na karku.
Jak na karku?
Na karku za***łem radiowóz, bo mnie wbili.
I co teraz?
Im teraz po mieście i mnie ścigają.
Potrzebujesz pomocy?
Nie, bo już im dwa razy uciekłem. Ale chcesz się dołączyć do mojego patrolu policyjnego?
Ta, zaraz się dołączę, stary. Ukradłem... Nie ukradłem, k***a. Wygrałem auto na kasynie.
Nie mów, że to tę dwudziestkę.
<laughs> Wygrałem ją, dawaj na bunkier. Tylko nie tym radiowozem.
Dobra.
Dobra, ja do ciebie przyjadę może, co? Bo ty radiowozem tu przyjedziesz.
Dobra, jestem na GPS-ie, tylko zgub, jak będziesz miał za sobą ogon, to go zgub. Dobra?
Dobra, elo.
Dobra, dobra. Aha, to dla mnie prezent?
Nie!
Nie dla mnie?
Nie.
Aha. No to fajnie. Ile razy zakręciłeś?
<laughs> 1130 razy łącznie, ja solo. A co?
Dołączasz się do patrolu?
No mogę się dołączyć, a nie chcesz się tym przejechać? Patrz, karni się.
No mogę.
Ogólnie to jest driftowóz, ale jedzie 400 na godzinę.
Tylko właśnie, bo
<laughs> Jak?
ciężko się tym jeździ, no ale ciężko, strasznie rzuca.
A, to do wyczucia, no albo to driftowóz jest stary, wiesz jak tym zajebiście się boczki robi, zakręty, cyk, cyk, pach, pach.
Dobra, dawaj, wsiadaj, lecimy.
Dobra, czekaj, wyłącz bodycama z tej fury, jakby tam w środku.
Co mam zrobić?
Bodycama, tą kamerę, co oni mają w tym radiowozie. Daszkama zacz się i jedź za mną. Pojedziemy na bazę tym, jak nie będzie kamery, to sobie nie ściągną.
Dobra.
I zaparkujemy to.
Dobra, chłopaki, rozebrać mi tą brykę.
Ta, nasz zespół mechaników już jest w drodze. Widziałeś jak G-klasa A, zajebista, co?
Ta. O. No.
Siedzi jak sam podoba mi się tak, że to ja.
Wszystkie twoje fury?
G-klasa moja, to moje, to moje, to moje, to moje, to moje, to moje, to nie moje, to Antka.
Aha.
To moje, to moje, to diabła i to moje.
Aha.
Muszę się wysprzedać, wysprzedaję ogólnie samochody.
Aha.
Mam za dużo.
Dobra, to ja bym kupił coś.
Okej. Ja ci mogę dać jakiś samochód, który ci się podoba.
Siedem...
Oprócz tamtego brylantowego, bo tamtego nie oddam i tego, i tej T20. Te dwa są zarezerwowane. To moje prywki.
Dobra. Dobra, poczekaj, muszę się zastanowić.
Dałem za to 8 milionów jak coś. <laughs> Przez przypadek, bo dla beki zabetowałem.
Okej. Które ja bym chciał? A które jest najfajniej? Corsita bym chciał.
No to dawaj tu, ta czerwona.
A, to jest Corsita.
No, jest zajebista. Ogólnie, no wartość 6 milionów, nie? Ale uważam, że należy ci się.
O, a to... Dobra.
A chcesz ją?
No? Znaczy ja pożyczę, ja ci potem oddam.
Dobra, dobra. Mhm. To potem pojedziemy ten, to ci kupię.
No tak, wiadomo. Dobra, chodź, idziemy na patrol. O k***a.
Ty, a ja mam dla ciebie siano za napad.
A ile? Ej, stary, czy to słyszysz, czy nie?
Chcesz przeprane czy brudne? Poczekaj chwilę.
Co?
Czy ty miałeś na cały śmigłowiec?
Nie no, nie ma szans, stary. Bo mnie dogonili, ja miałem pościg, ja go zgubiłem. Dzwoń po chłopaków, bronimy bazy. No nic nie miałem nad sobą, wyjeżdżamy stąd, chodź.
Ja cię wyeksportuję na zewnątrz. Jakby tam były psy, to z pompy do nich na mi się chowam. Więc pamiętaj, jak będą psy, to na wsteku. Ja cię to odprowadzę do góry i wrócę pompę schować, bo nie pojedziemy z nią na patrol, bo to jest jedyna.
Dobra. Chodź pompę.
Myślałem, że to psy <laughs> chciałem ci dać, jak zacząłeś podjeżdżać. Zaraz przyjdę.
Chodź. Dobra. Idziemy się przebrać?
I co ubieramy?
Na jakieś uniformy takie ochroniarskie.
Okej, okej. A komu to za...
Policji.
No ta, no to <laughs> domyśliłem się.
Nie wiem komu, ale stary, bo mnie bo kasetkę i zamiast chronić gangsterów i chronić nasze miasto, to oni sobie na kawkę pojechali.
No. A, to pojechałeś z wytrychem cyk, cyk, pak, pak i długa.
Tak, podjechałem z wytrychem cyk cyk, a najlepsze jest to, że za chwilę mnie dogonił moją która stała je obok.
Chcemy coś zjeść? Bo kupiłem knajpę, to mogę nam zrobić.
Tak. No tak, przecież ja mam jedzenie, jak potrzebujesz.
Ja bym zjadł, kurwa, jestem głodny.
Mam to czekaj, dam ci do schowka.
To co? No to dawaj na ten. Na jakiś ubraniowy.
Na sklep? Tak. Ja tu im pokażę, jak się łapie przestępców w mieście, a nie.
Coś takiego, nie? Tylko czekaj, jeszcze jakieś czapki szukam.
Tak.
Takiej, która przypomina policyjną. To jest kapitańska, nie?
Tak, tak, tak. Jakie to są?
Kapnął się, myślisz? Jak będziemy na kapitańskiej?
Tak. No nie, no co ty, jeszcze się nie kapną.
Dobra, dobra. To tak, czekaj, a to jeszcze weźmy jakiś pas, k***a. To oni tu jeżdżą na bombach, stara, tylko radiowóz stoi.
Dobra, chodź, stary, s***mamy.
Czekaj, jeszcze zobaczę jakiś łańcuch. <laughs> Dobra, wyglądamy jak psy, stare, bez kitu, k***a.
Dawaj. Dobra, no to szukamy, że tak powiem,
Szukamy, k***a, że tak powiem, do zatrzymania, tak? Jakiejś koleżanki.
potencjalnych złoczyńców.
Tak, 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 wiadomo.
O! Na poboczo, na prawo. Proszę zjechać.
Ja kurwa.
Na dół, na dół.
Na dół, na dół, na dół.
No to się cofnijcie jak na dół.
Ubezpieczam cię.
LSPD. Czy jest znany powód zatrzymania?
No co pan k***a nie powie, że LSPD. A ja myślałem, że szyszkarze przyjechali.
Witam serdecznie. Witam serdecznie.
Czy jest znany powód zatrzymania?
Nie wiem, pewnie kurwa prędkość.
Tak, liczne czerwone światła.
Tak? Dokumenty poprosimy do kontroli. Posiadasz coś nielegalnego w samochodzie?
Które, jakie?
Broń, narkotyki, k***y, k***ne dzieci?
Nie. Kurwy to ja tylko znam.
Dokumenty.
O, jedna mi kurwa po życiu właśnie przyjechała.
Bez wulgarnego języka i dokumenty!
Jeszcze pan by chciał dokumenty. Nie mam przy sobie dokumentów.
No to jak to rozwiążemy?
Tu może pan na przykład sprawdzić system.
Wysiadasz z auta, wysiadasz z auta! Wysiadasz z auta!
Co za wtórny rasizm.
Wysiadasz z auta! Ręce na maskę, ręce na maskę!
<laughs>
Oprzyj się o samochód.
Dokładnie tak, no. To ty myślisz, że będziesz nas obrażał? E?
Co ty myślisz, że ty masz do czynienia kurwa z kadetami?
A ty pan, co pan se kurwa myśli, że pan będzie moją matkę obrażać?
Mnie poważnymi złoczyńcami, znaczy nie złoczyńcami.
Co? No.
Co masz sobie nielegalnego? A, no już chciałeś mnie dziabnąć tym nożem? Co, ty myślisz, że jestem głupi? Totalna rewizja. Pod mur, pod mur stawaj, pod mur stawaj.
Czy ja myślę, że pan jest głupi? Tak.
Ta, wykonuj polecenia, bo cię wyślemy na 1000 miesięcy do więzienia.
Przetrzepiemy ci to auto od góry do dołu.
Mhm.
Ta, sprawdzaj, pilnuję go.
To pan małego to też trzepie, jak tak pan chce trzepać.
Sprawdzaj tam, ja do niego celuję, żeby nic nie odbił.
Wszystko sprawdzę. Celuj do niego, celuj do niego.
Ja celuję do niego. Jeden fałszywy ruch dostanie w kręgosłup, będzie do końca życia na wózku jeździł. I co? Może jakąś łapóweczkę byś chciał zapłacić? E?
W życiu.
A, tak myślałem. To masz p***ne.
Patrz, patrz co mam! Patrz, patrz, widzisz to?
Co pan ma?
A, koka, kokna.
Okej.
Coco Chanel, mamy c***na.
Mamy.
A jak pan w silniku znalazł kolejne?
Ty się kurwa interesuj.
Mhm.
<laughs>
To jest bagażnik, znalazłem. Masz coś na swoją obronę, zanim cię wpijmy na bęben i przeczepiemy od góry do dołu i pójdziesz na dożywocie?
Do bagażnikiem spodu? Śmiało może mi pan robić testy, albo to wychodzi laboratorium.
Dobra, dobra.
Przypilnuj go, pójdę po do samochodu.
Idź po testy, idź.
Ta.
Skończyło się babki sranie.
No to chyba dobrze.
Nie ma.
Czy babcia ma zatwardzenie?
Wy myślicie, że będziecie pluć nam w twarz LSPD? My jesteśmy poważani w tym mieście.
No dobrze.
Dobra.
Obróć się.
Dobra, latarkę włóż do buzi.
Wkładaj, to jest test.
<laughs> Jeśli zabarwi na fioletowo, znaczy, że jesteś pany.
No wkładaj. Tak.
Nie, no nie ma opcji,
Dobra, ja mam, dobra, to odwróć się tyłem, mamy inny narkotest. Odwróć się tyłem do mnie.
Ale co ty chcesz do zbytnio mu badać?
No odwróć się tyłem do mnie. Odwróć się, mówię!
w życiu. Nie!
Masz Ostatnią szansę ci daję, albo dostajesz kulę w łeb.
A, zaraz go na...
My się od dzisiaj nie jako LSPD. Odwróć się tyłem do mnie!
W życiu.
Zmuszasz mnie do tego, żebym ci kulkę między oczy?
Mu, mu, mu.
Nie tak. Mu.
Oj, za mocno mu stary.
No widzisz.
Za mocno mu je.
No za mocno mu myślałem, że mu z pięści.
Ja go chciałem delikatnie, ale on taka z niego trochę.
Dobra, poczekaj, ściągnę mu spodnie, buty, sprawdzimy go na testy. Co ty myślisz?
Stary, zróbmy tak.
No.
Jedziemy stąd, jak nas poda do Ajadu, znajdziemy go i mu wpalimy.
Tak, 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 tak. Dobra, wszystko w porządku, jest pan wolny.
Miłego.
No, powiem ci, że naprawdę dobra rewizja.
Tak, 0-0 do wszystkich jednostek.
Może pan odjechać, jak zgasimy sygnalizację świetną.
Zakończenie przeszukania powodzeniem. Obywatel bez narkotyków.
Powiem ci, że k***a, naprawdę jesteśmy dobrzy. Patrz, jak ta fura otwarta, gościu tam leży przy niej, k***a, policja.
Tak.
Dobra, słuchaj, musimy wejść na radio jeszcze.
King Cops. Dobra, czekaj, bo coś na grupie pisali.
Radio.
Zaraz wejdziemy. No weź tam 75 czy coś.
Dobra, 75. Radio check, radio check.
Dobra, jak radio?
75.
Ach, kolejny dzień w tym zapyziałym mieście.
O! Przejmujemy U2.
<laughs>
Przejmę U1, przejmę U1 lewą.
Idź pan, zgłoś, od razu zgłoś, od razu zgłoś, no.
Przejmę U lewą 1.
Już zgłaszamy.
Zatrzymaj się, nie masz szans, policja! A!
To ty strzeliłeś?
To oni do mnie!
Kto? Policja?
Nati do nas strzelają!
<laughs> Jakie k***ne. <laughs> Weźmy podróż na jakiś parking jak... A nie, ja mam policyjnego gnata, będzie przypał jak...
Ała, no k***a mija, do nędzy.
Do 56, 23 przez 8, naprawiamy brykę, za chwilę wrócimy do patrolu. Dajcie nam chwilę.
Czemu mnie zawsze napierdalasz, jak jestem?
Witam, można naprawić radiowóz, potrzebujemy szybkie wsparcie dodać na bank, jakbyście mogli.
Dobry. Tak, jasne, już. Na bank potrzebujecie wsparcie, udzielimy.
Dzięki.
Nie, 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 my musimy udzielić. Wzywają nas porucznik. Porucznik Max, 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 bla, bla. Znacie?
Nie.
Nie znacie? Porucznika Max, Max, bla?
Nie.
No, nowy szef.
Jacyś nowi w mieście, stary.
Ta.
Już macham, macham.
Widzieliście jakichś przestępców tutaj?
Tak, widzieliście jakichś przestępców?
Nie, nigdy. To miasto jest okropnie nastawione do wszystkiego. Nigdy, nigdzie. Nikogo nigdzie nie ma.
No boją się.
My z Speedy mamy darmowe naprawy, co nie?
Nie.
Nie? Okej. Dobra, numer konta mogę prosić?
2,5 koła. 2206.
Zostało mi 15 tysięcy, komendant musi zacząć płacić, bo jak nie, to się zwolnię.
Ta, ale my chyba mamy jakieś darmowe jedzenie na którejś restauracji, tylko nie pamiętam na której.
Pójdziemy to sprawdzić.
Dobra.
<laughs> Ja bym widział taką czwórkę, kadet Omar i Grzechotnik.
<laughs> Grzechotnik to już wszystkich zastrzelił.
To by była czwórka.
To już wszystkich zastrzelił. Dobra, no to rozejrzyjmy się za jakimś przestępcą drogowym.
Ta. Ewentualnie jeszcze po drodze można zahaczyć to jedzonko.
No k***a, widzisz, pa.
Gdzie mamy żarcie? O!
Trzecim razem jak nie odbiorą. No i proszę bardzo, na pobocze.
Na pobocze! Na pobocze.
Wykonuj polecenia, inaczej cię aresztujemy.
Proszę, na pobocze.
Tak.
Tutaj w lewo, w lewo, w tą uliczkę w lewo. Lewo proszę wjechać. I prosto, prosto. O, i stoimy.
Stary, mamy pierwszy pościg.
<laughs>
Oj. Dobra.
Niepowodzeniem.
Skończyliśmy. <laughs>
<laughs> No i uciekać.
Oj. Ta, oni cofają, stary, oni cofają. Będą przez tą dziurę przejeżdżali w kółko.
A dobra, chuj w nich. Jeszcze tu jest żarcie za free?
No właśnie nie wiem gdzie. Musimy jakąś typiarę za prędkość złapać.
Tak, tak.
Zrobimy jej rewizję osobistą, kurwa, wiesz o co chodzi. Trzeba będzie ją wywieźć.
Spokojnie, tylko
O.
no są te łebki, kurwa, oni będą uciekać, kurwa, nie chce mi się ich gonić.
A.
Szkoda do radiowozu niszczyć.
Przecież możemy ich zastrzelić, nie? Są w końcu.
No tak, w sumie, no tak.
<laughs> O kurwa, dobra, mamy ich. Na glebę! Na glebę!
Wysiadaj. O ty wysiadaj z pojazdu!
Na glebę!
A wysiadaj z pojazdu, ani słowa! Jeden z drugim! Co wy myślicie, Pod ścianę!
Prawdziwa policja, ręce do góry!
Pod ścianę! Pod ścianę jeden z drugim! Do kolegi!
Stary, trzeba bomby załączyć.
Ani cię ruszać jeden z drugim.
I co? I co teraz?
Paniaczki, co?
He?
Ciasny przesmyk? Wy myślicie, że z amatorami rozmawiacie?
Ja się do niego nie Ja się do niego nie przyznaję, ja go nie znam.
No i macie przejebane.
Tak, tak.
Masz jakieś narkotyki?
Za chwilę sprawdzę w aucie.
A, worek, worek, tak? Worek.
Nie, zostaw mi.
Jesteście porywaczami, to są stary ci porywacze. Ci, co porywają do worków, kurwa.
Nie, ja nikogo nie porwałem.
Ta?
Nigdy nikogo nie porwałem.
Sprawdzę pojazd.
Stój w miejscu, stój w miejscu!
Stoję w miejscu!
Pod ścianą, pod ścianą!
Pod ścianę!
Pod ścianą mówię!
Ała, ty ała, boli, nie rób tak.
Co?
Ja nikogo nigdy nie porwałem. Wypraszam sobie.
Kładź się na ziemi!
Kładę się!
A ty co się śmiejesz?
Nie, boli, ała, nie bij, nie bij.
Gleba!
Moje białe spodnie poszły się.
Ty.
Patrz co mam. Oni się chyba tak zabawiają.
A. Ta, widziałeś tą blondynę z narkotykami jak... Albo tą rudą.
Zejdź z pojazdu! Zejdź z pojazdu! Zejdź z pojazdu! To jest interwencja!
Los Santos Police Department.
Pod ścianę, pod ścianę tam, pod ścianę do obywateli.
Pod ścianę! Ona ma kaburę, ona ma kaburę.
Kaburę ma pod ścianę do obywateli. Nie, tam, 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 za auto, za auto!
Oddal się, oddal się!
Oddal się, oddal się!
Ja ale nie, proszę, tylko nie on.
<laughs> Tylko nie my.
Czemu chciałaś przerwać w interwencji?
Po co tu przyjechałaś? Masz narkotyki dla tych ć**nów?
Masz narkotyki?
Nie, nie, absolutnie, absolutnie, nie, nie, nie.
Sprzedajecie dragi?
Handlujesz heroiną, k***a, czy nie?
Ja się brzydzę.
Nie, ja chciałam kupić skuter.
Pucuj się!
Skuter chciałam kupić.
O, czyli ten nowy rodzaj narkotyków, tak? Czyli ty też jesteś ćpunem. Miasto tych ćpunów, wszyscy k***a ciągną skuter.
Wy jesteście niepoważni? Macie dragi, czym się zajmujecie?
Ja to samo.
Przeszukaj ją, przeszukaj ją, 02.
Ja lasery sprzedam.
23, 28, 26, rzućcie ich na BMB, no oni wyglądają podejrzanie.
A ta broń to po co ci?
I to jest ten, na wodę.
Imię, nazwisko, Ruda.
Ona nas ma za idiotów, stary. Ona ma k***a SNS
Nie.
Imię i nazwisko, imię i nazwisko.
pistola.
To jest pukawka. Eli, spuki.
Eli Spółki, wrzućcie mi ją na bęben, dajcie mi wszystkie informacje na jej temat.
Ta.
Rodzina, zamieszkania, wszystko chcę wiedzieć na jej temat.
Dokładnie, na jej temat wszystko chcemy wiedzieć.
Na bęben mi ją wrzucić raz, dwa.
Wszystko na będą wrzućcie.
Nie w komendant.
Dobra. Eli Spooky, tak?
Ale potem się nie zabija. Ta.
Tak, Eli Spooky.
Eli Spooky, powtarzam, Eli Spooky.
Dobra, wstawaj siwy. Rewizja osobista. Ściągaj buty, koszulkę i spodnie.
Nie.
Ściągaj.
Nie.
Rewizja. Musimy sprawdzić, my jesteśmy specjalną...
Będziesz cały kaszlał, chowałeś narkotyki w dupie, 100%.
Rozbieraj się.
Sprawdzę jeszcze raz samochód. Ty, tu jest gnat!
No mówię coś!
No już!
Tu jest gnat pod fotelem! Tu jest gnat pod fotelem!
Co?
Ta! Jest gnat!
Masz jebane siwy. Rewizja osobista.
Nie dogadajmy się.
Nie dogadujemy się, musimy cię przetrzepać.
Wszystko w nosie mam.
Zdejmuj spodnie, bluzę i z buty i raz.
Dokładnie.
Czapkę też.
Pilnuję go, żeby nic nie odjebał, żeby z noża nie wyjął.
Nie, to
Tak.
No myślałem, że cię nie znajdziemy, siwy,
Buty.
Się, że ci na sucho wyjdzie to?
Chodzą o tobie plotki na mieście.
I kto normalny tatuuje se twarz w czaszkę? Bez d***ów, no? Wytłumacz mi to.
Zmieniłem się.
No, czyli brał, Od razu wiedziałem, że mieliśmy nosa.
Pod ścianę, pod ścianę. Tak, wiedziałem, kogo capniemy. Drugi, dawaj, rewizja.
Ale czekaj, on nie kucnął i nie kaszlnął, Dalej może być w
Za chwilę oboje kucną.
Pilnuję go.
Pilnuj, pilnuj. Pod ścianę do kolegi. Spodnie koszulka.
Ja go nie znam.
Spodnie koszulka i spodnie mówię. Nic mi nie umknie w tym mieście, dopóki służę LSPD.
A.
O tak.
Kucnij i kaszlij.
No.
Mogę się ubrać? Bo czuję się niekomfortowo.
Siwy, kaszlaj. No.
Dobra, nic nie wypadło. Wygląda, jakby nic nie schowali w...
Buty ściągaj jeszcze. Ale kto ci powiedział, że się możesz ubrać?
Na 100% jest schowane. Jeszcze raz się rozbierasz, jeszcze raz kucasz i jeszcze raz kaszlesz.
My ciuchy bierzemy, jak coś, my ciuchy zabieramy na komendę, musimy je sprawdzić, bo ludzie czasami maczankę robią tak zwaną.
Ta, że tam są to jest ten nowy Perwoll tak zwany. 10-0, sprawdzam teren.
Sprawdź teren. Bo kobiety nie będziemy tak przeszukiwać w miejscu publicznym.
Oczywiście, że nie.
No. Ruda, obróć się, zdejmę ci kask. Muszę cię do kartoteki wpisać. Kojarzysz ją? Wrzuciliśmy ją kiedyś na bęben, czy nie?
Nie.
No dobra.
Ale ma pieprzyk stary pod księżycem.
Dobra, jesteście wolni, jesteście czyści, ale pamiętajcie, że mam was na oku.
Ta.
Nic mi nie umknie.
Ta. Rozkuj rudą, niech im pomoże.
Dadzą sobie radę. Zrób zdjęcie.
Już koniec rewizji osobistej?
Ta, są przesłuchani.
Zrób zdjęcie.
I need help.
Jedziemy.
Szwagier potrzebuje twojej pomocy,
Ja pierdolę, chłopaki.
Zrób, czekaj, czekaj, czekaj.
Kurwa, Wiśnia, ty idioto.
Nie.
Poczekaj, odejdź, odejdź, motocyklista, odejdź, mówię! Zrób zdjęcie i wrzuć na Twittera, że policyjne zatrzymanie udane powodzeniem.
Już,
Dobra.
No. Żeby to było mi ostatni raz, bo jesteśmy w mieście.
Ta, dzięki, dzięki, ogólnie.
22 do 36 przez 23, interwencja na powodzenia.
Weźcie wiśnię, na wytrzeźwiałkę.
Wiesz, zawsze możemy robić kontrolę wodną, prawda? Możemy ukraść łódkę policyjną i popłynąć na kutry. Oho! O, Oj, oj.
O nie wiem, czy to dogonimy.
To ta policja tak ma na co dzień?
Się.
Nie, prosto pojechał.
Ale ucieka, ucieka, ty.
Dawaj, dawaj. O. O. A.
Ła.
Ja
Chyba ma tak policja na co dzień.
<laughs>
Dzień dobry, można naprawić?
Ta, Los Santos Police Department, witamy.
Ja.
Prosimy naprawić tutaj na koszt komendanta, tak?
A mać, co wyście z tym zrobili?
Mieliśmy pewne problemy drogowe. A przepraszam, mam broń. Mieliśmy po prostu teraz interwencję.
No, ja się nie boję broni.
A, ciężki dzień dziś na służbie.
Chyba, że do mnie celujesz, to wtedy
Nie. Do niewinnych obywateli nie celuję. Znajdujemy tylko ludzi z kokainem. Jesteśmy specjalną grupą interwencyjną zatrudnioną przez komendanta do wykonywania narkotyków.
Macie tu jakieś narkotyki?
Mamy wam zrobić rewizję za chwilę całego salonu? Popatrz na mnie, popatrz na mnie.
Nie.
Coś mi tu śmierdzi.
A, ona jest na pana chyba, co?
Czy ty nie jesteś świadkiem po jakiejś dawce białego
Nie ma szans, dopiero wyszłam z więzienia, jestem czysta i wszystko jest czyste. Każda jest czysta, nie ma szans.
Słuchaj, na każdego się znajdę
Lary, słuchaj, wrzuć mi na...
Mogę prosić pana imię, nazwisko?
Czyje?
Pani.
Jadwiga.
Słuchaj, Lary, wrzuć mi Jadwigę na bęben.
Ale nazwisko jest potrzebne.
Nazwisko jeszcze.
Jadwiga Bomber.
Jadwiga Bomber, jak?
Jak?
Myjemy autko?
Poproszę, poproszę.
Albo tak.
To tak
Jadwiga Bomber. Wbij Jadwigę Bombę na bęben. Sprawdź mi, czy coś jest nie tak z nią.
Sprawdzam.
Czy ja dobrze widzę? Przemyt 10 kg kokainy?
Ewidentnie coś jest z narkotykami tutaj, ta.
Pod ścianę, pani Jadwigo.
Wykonujemy polecenia. Ona jest Mi w ogóle.
Wykonujemy polecenia. Proszę bardzo, pani Jadwigo.
Handel dziećmi?
Ej, jak oni są na pani.
Dobra, czytam notatkę. Uwaga, czytam notatkę.
Czytaj, czytaj, czytaj.
Dnia 20.08.2024 roku widziana w porcie Los Santos przemycie dzieci w workach cement. Co? W workach przez cement?
W orkach.
Nie w orkach.
Tywała. W orkach.
Wrzucała na łódź transportową.
Ale mówili,
Na łódź transportową przerzucała dzieci, następnie ta łódź płynęła w stronę Cayo Perico. Wiesz, k***a, dziećmi?
Ja w przedszkolu pracuję, co ty mówisz w ogóle?
Dobra, jesteś aresztowana, stawiaj się pod ścianą.
Chyba
Przedszkolanka, która swoich podopiecznych.
Nie mów tak przy szefie w ogóle, co ludzie pomyślą tutaj dookoła. Niedoinformowany.
Kto jest tutaj szefem? Zwolnij ją. Proszę ją zwolnić.
Brak głowy.
Inaczej zamkniemy ten warsztat.
Słuchaj, Jadwiga, my tu się za chwilę zatrzymy. Na razie musimy uciekać, bo komendant nas woła.
Już jedziemy, komendancie.
Handel może poczekać.
No ta, handel.
Ile się należy?
Się wypoleruję to elegancko.
Macie za chwilę rewizję, wjeżdżamy tu ze słotem.
Tak.
Komendancie przy płot.
Zaraz my wjedziemy w was.
Dobra, zawijamy ją na komendę.
O, pa, pa, pa.
Zamykamy warsztat.
Pa. Tak to ale...
Zapraszamy na komendę.
Jedziemy na cele.
Nie, Trzeci raz nie idę.
Zapraszamy, tak?
Dzisiaj trzeci raz nie pójdę na pewno.
Zatrzymaj się.
Pójdziesz. Właśnie jesteś zatrzymana.
Prawa, lewa ręka, jesteś aresztowana.
No, boomer, czy ty zawsze musisz stać i patrzeć zamiast pomóc? Ja nie pójdę trzeci raz, przecież
Zapraszam.
No to uciekaj.
Zabiję się.
Głowa nisko na glebę!
Tak.
Podnoszę cię, idziemy.
Się.
Głowa nisko, handlujesz dziećmi.
Wybuchnę wam komendę, przysięgam, wybuchnę to.
Udowodnij.
Tak? Zobaczysz, masz najpierw twoje dzieci, jak zobaczysz, będziesz patrzył na twoich dzieci, potem swoich dzieci, innych dzieci, potem twoją dalszą rodzinę, będziesz patrzył na ich wszystkich, a potem na sam koniec ty. Nie,
Jedziemy do naszej jednostki.
Jak ja trzeci raz.
Słuchaj, była niehandlowa w porcie.
Bardzo dobrze, i jedź, jedź, bardzo dobrze. Wykonuj polecenia, jedź. Jezu, oni mnie tu zabiją, nie, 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 nie!
Witamy w naszej jednostce.
A, więc co tam mówiłaś o dzieciach?
Nie wysiadam, nie wysiadam!
Dzieć wiesz,
Nie, nie!
I moim dzieciom jeszcze grozisz, że ich robisz co, wywieźć ich chcesz?
To akurat tak, to z tego się nie wybronię.
Stój w miejscu, stój w miejscu, stój w miejscu.
Nie, nie, nie.
Nie każ mi strzelać. No i co masz teraz na swoją obronę?
No dosłownie nic.
Słuchaj, może się to skończyć na dwa sposoby. Jeden jest taki.
Słuchaj, my jesteśmy z Wydziału Kryminalnego, śledczego, rozumiesz? DT Kingu, rozumiesz? Prowadzimy śledztwo, a ty będziesz naszym agentem.
Myślisz, że my się tak ubraliśmy, żeby było śmiesznie? Masz dwie opcje. Jedna jest taka, idziesz na dożywocie i czeka cię krzesło w pierdlu.
Tak.
Albo druga jest taka, że angażujesz się do naszej jednostki patrolowej, dołączasz do naszego patrolu i pomagasz nam rozgryźć wszystkich gangsterów.
<laughs> Ja pierdolę.
To nikt o tym nie może wiedzieć. To jest specjalna jednostka.
Czy ona ma broń? Stara, ona ma nóż. I linę. Ona porywa.
O, w dupie głośno chlupie.
Ale my potrzebujemy takich nieszablonowych ludzi.
Słuchaj, brat brata, brata, łba nie urwie.
Szablonowa. Jestem szablonowa, podstawowa, basic i naprawdę tak jest, nie?
Czyli co, trzeba ją...
Normalnie uważam, że nie. Że to zły pomysł.
No dobra, odsuń się.
nie, Nie, myślę, że to zły pomysł. Nie odsuwaj się, chodź to, chodź, chodź, chodź.
Przestań się do mnie przybliżać.
Chodź, nie, nie, chodź, chodź, proszę.
Stój w miejscu.
<clears throat> Nie, nie, nie!
Wróć.
Stój.
Dawaj.
Mamy
Siadaj! Siadaj!
Nie mogę, jestem zakuta!
What the fuck?
To znaleźli?
Nie mam pojęcia, chyba jakiś rycerz wezwał psy na las.
Nasi nas gonią, odwołaj to!
Stary, mamy motocykle z nami jadą. 0077 do wszystkich jednostek odwołać pościg za czarnym kawalkadą, to nasi agenci specjalni. Stary, oni nie słuchają, oni nas odcięli z radia.
Napisz im, że weź mogliśmy ją wziąć na zakładniczkę.
No spanikowałeś, zacząłeś uciekać. Mamy kąt czerwony jak chuj. Dobra, ja do nich strzelam, bo oni do nas będą. Będzie tylko prosta walę w oponę. Spróbuj nie skręcać. <laughs> Mogę załatwić zastawkę, bo w sumie do nas jeszcze nie strzelają.
Tak.
Dobra, napisałem.
Oła. Dobrze, mamy bumper.
Strzelili w oponę? Strzelili, nie?
Tak.
Dobra, no próbujcie
Że nasi nas gonią, to jest skandal.
Ja od razu to dojeżdżam, tylko jedźcie od strony złomowiska. Jakiś policjant tu zawrócił jedną radiolką, stoi na moście. Praw pojechał za wami, będzie git. Tym pierwszym radiowozem?
Ta.
Mać.
Ła.
Jesteśmy skończeni.
Jednego zepchnąłem do kanału, drugi przejechał.
My też wpadliśmy.
Ja uciekam. O Dacie radę wyjechać stamtąd?
Uciekaj, bierzemy lokalne szybko. Zatrzymaj się, zatrzymaj się tu. Motor, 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 motor!
Dacie radę uciec, czy nie?
Oj, nie mamy opon. Rozbijamy się.
To ja jedną osobę mogę na moto zgarnąć gdzieś, nie? Przejedź tu parkingiem do przodu, parkingiem do przodu.
Na sam koniec, tak?
Ta, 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 ta. Ja tu stoję. Na samym końcu z parkingu, widzisz mnie. Ustaw to bokiem.
Go! A, się dobra chyba. Uciekłeś?
Stary, jest akcja, Hollywood, jakiś gościu mi pomógł, Jesteśmy właśnie koło car dealera, przy kwadraciaku.
Dobra, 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 dobra.
No, no, no.
Co mam zrobić? Co mam zrobić? Potrzebujesz przesiadki?
No nie wiem, stary. No, sięgamy w dwuosobowej furze, będziemy się byli na tymi kopcami,
Dobra, wysyłaj GPS-y, będziemy dojeżdżali w razie czego i będziemy strzelali.
Dobra, dobra.
No, elo. Dobra, Big T będzie wysyłał GPS-y.
I co jest?
Bierzemy Uzi.
Może gdzieś staniesz motorem.
Nie, my jedziemy z Uzikiem, stary, do was.
Jesteśmy teraz na tym takim długim moście obok lotniska. Jedziemy górą, wyjedziemy koło strefy industrialnej.
No to my tam możemy być.
To tam bądźcie, potem będziemy się kierować w stronę getta.
Dobra, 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 my zaczniemy.
Są dwa motory, możecie do nich pruć.
W lewo, w lewo, w lewo.
Do nich pruć możecie wtedy z Uzików.
Dobra, dobra, elo.
No, no, elo.
Gdzie? Słyszymy się na radiu?
My się słyszymy, my kręcimy się wokół balasów i wagosów cały czas.
Gdzie jesteście? Dobra, widzimy radiowozy, okej.
Wjedziemy do góry, wyjedziemy najprawdopodobniej przy... Gdzie wyjedziemy?
Przy lotnisku dla śmigłowców.
Przy czymś starym.
Przy co?
Dobra, jedź, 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 jedź tam na to lotnisko, jedź tam na to lotnisko.
Jesteśmy koło...
Wiemy, wiem gdzie jesteście, spokojnie.
Stare UW Cafe, stare UW Cafe. Widzę was.
Dobra. Opony brak. Jesteście free?
Oni się tam chyba strzelają.
Halo, Big... No to zawracaj.
Teraz pojechali za nami wszyscy za nami pojechali.
Halo, jesteście free? O Gdzie
5 lat na siebie bez opon.
Gdzie jesteście?
jesteście?
Gdzie jesteście?
Jesteśmy koło starych apartamentów, bo naprzeciw nas Arkadius.
Czekajcie chwilę.
Tam są.
Wjedźcie na czerwony i czerwony wyjedźcie na drugą stronę.
My nie mamy czterech opon, nie mamy czterech opon.
Czemu nie pojechałeś?
Dobra.
Czemu nie pojechałeś za nimi?
Jedziemy cały czas na północ, bo tylko tak możemy.
Jedziemy.
Przebijam oponę.
Jedziemy w stronę Arkadiusa na południe. Po prawej stronie. Czerwony park.
To ja pczam cios Samera Boy i inni.
Dobra, pomysł był.
Go, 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 go.
Dwóch do. Trzech.
Ja nie widzę, do kogo mam strzelać. Leży.
Leży jeden.
Do.
Leży kolejny. To big.
To nasz, to nasz. Objedziemy dookoła, bo tu gdzieś bomby są. Uciekniecie?
Jestem free.
Dobra, baja też.
Elo!
Elo, melduję wykonanie zadania, dziękuję za pomoc.
Ta. Spoko.
Ale w ogóle to ja już mam taki... W takiej mówię, dobra, idę siedzieć, bo szykuj grochówę, krój kiełbasę, dawaj ziemniaki, idę jeść to, nie?
Na szczęście te motocykle, bez opon to są do nich i oni już nie mogli nic zrobić na tych motorach.
Ale stary, i nagle podjeżdża jakiś gościu, ja mówię, zabierz mnie stąd! I on zaczął uciekać.
<laughs>
Totalnie zrandomowo z
No i git.